Cześć, witajcie, z tej strony zero pięć Mateo dziesięć i to jest rozpakowanie kamery Benq D V S jedenaście, którą dostałem pod gwiazdkę. Nagrywa ona w H D, jest, ma funkcję projektora wbudowanego z boku i wyświetla do pięćdziesięciu cali. Czy to gadżet, czy zabawka, zobaczymy zaraz. Na początku będę miał problemy z rozpakowaniem, więc użyję moich szkolnych zębów. O, już tutaj. E, e, kamer, tu nie, tam w środku pudełka nie jest sama kamera, jest też statyw oraz jest futerał i inne gadżety. To kupiłem kartę pamięci szesnaście gigabajtów, bo niestety nie było e, z kamerą. Jakby to teraz kameruję moim telefonem, także jakby jakoś, jakaś taka dziwna była, no to to mój Xperia. Dobrze. Yy, wciągnijmy najpierw pierwsze pudełko. Albo najpierw to pod spodem co jest, bo widzę takie specjalne. Tutaj chyba coś będzie innego. Tutaj widzimy Benq napis, fajnie wykonany nawet. Tak mocno jest zamknięte jest. O. I tutaj mamy takie rzeczy jak futerał, słon, e, jakiś tutaj bryloczek. E, tutaj jest ściereczka do e, ścierania troszeczkę jak się wybrudzi, bo to jest dotykalny ekran ma kamera. Statyw, futerał. To nie będziemy na razie nic wyciągali z tego. Może później. Tutaj położę na... No dobra. Kamerka ma y, tysiąc osiemdziesiąt p nagrywa, czyli Full H D. H D M I ma złącze. Yy, przekątna ekranu to trzy przecinek pięć cala. Ma pico projektor, czyli ten rzutnik. Co pre-recording to nie wiem za bardzo. Slow motion, że taki zwolnione tempo. dziesięć shooting mode to, to chyba, że tam niby takie, że na śnieg, takie inne, że na pory roku na przykład. I focus assistance to jest autofocus, to latarka jak... Dobra, yy, Teraz będę potrzebował nożyczek. Yy, już tutaj wyciągam. Mocno zrobione jest. Czy dobrze, czy źle, to zależy teraz dla kogo. O. Teraz tutaj zepsułem aż. Trudno. Szkoda. Dobra. Nożyczki tam, bo jeszcze się wszystko zepsuje. Pierwsze to, co widzimy, to jest kamera. Już dla Państwa wyciągnę. Tak ona wygląda. Tu ma pikoprojektor. To jest na kartę S D. To jest na złącze A V. To jest chyba do nagrywania, jak się nie mylę, taki z boku. Jakby się chciała jakieś zdjęcie zrobić. Tutaj mam wyłącznik. Tutaj regulacja czegoś, hmm, zobaczymy później czego. A tutaj jeszcze mam tak z boku, jest to jest przycisk, nie wiem do czego, to jest ten, ten breloczek, który był w drugim pudełku, a to jest na statyw. To to weźmiemy na bok. Dobrze. Pod pudełkiem mamy kilogramy różnych instrukcji. Tutaj kolejny spirał. Kabel U S B, że można podłączyć do komputera. E, przepraszam. No chyba nie, to H D M I. To jest do komputera mini U S B podłączamy do kamerki. Przepraszam. Tutaj już kabelki nie będę już pokazywał wszystkiego tych, tych kabli, które tu są, ale jest ich naprawdę dużo. To jest złączka, że ten kabel U S B, co można do komputera, to się podłącza właśnie tutaj gdzieś. Chyba tak, nie jestem pewny. A zobaczymy.
Nie wiem, nie wiem, później sprawdzimy. Bateria. Kolejny taki breloczek. I kable A V. Tak. Yy, teraz później to spakuję. Teraz yy, wyciągniemy właśnie to, co mówiłem na początku. Różne statywy, takie inne rzeczy, które są w tym pudełku. No dobrze. To jest taki futerał. Może statyw pokażę. Tylko że to wszystko ciasno jest. Statyw taki. Trochę ciężki, metalowy. Trochę mały, ale na biurko jak się tak położy jeszcze na przykład krzesło na biurko, to będzie dość dobre. Tu mam ten bloczek, co pokazywałem. Tutaj ta ściereczka do ekranu, bo naprawdę szybko może się uszkodzić. I tutaj to już tak to wygląda. Tutaj wkładamy nasz aparat. I oczywiście możemy do tego, jak kto woli. Dobrze, to już jest koniec rozpakowania tego, tej kamery. Wszystkie filmy, które będą kręcone nie frapsem na kompie, tylko normalnie w rzeczywistości będą kręcone tą kamerą. No chyba że powiem na początku filmu, że nie, bo na przykład coś tam się wydarzy. Eee, dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Jakby ktoś chciał kupić, naprawdę kamerę polecam. Sami tutaj widzimy, że dużo jest tych kabli i tych dodatków. No dobrze. To dziękuję. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie.